Wygrałeś przetarg, podpisałeś kontrakt. Pora na realizację. Skąd weźmiesz na to pieniądze? Zapraszam. Dzień dobry, nazywam się Damian Kwapisz, posiadam 16-letnie doświadczenie w branży finansowej, a dziś opowiem Państwu, jakie mają możliwości firmy, które wygrały przetarg, czy też realizują kontrakt, ale nie mają odpowiedniego zaplecza finansowego. Kto może skorzystać z finansowania? Przede wszystkim firmy, które realizują kontrakt lub biorą udział w przetargach. Dla jednostek samorządu terytorialnego, np. dla Skarbu Państwa oraz dla firm prywatnych i korporacyjnych. Jaka forma prowadzenia działalności gospodarczej może uzyskać finansowanie? Krótko mówiąc, każda, czyli również firmy jednoosobowe, spółki cywilne, spółki kapitałowe, czyli z o.o. i akcyjne, spółki osobowe, np. jawna, partnerska, komandytowa, komandytowo-akcyjna. Jak również nowo powstałe działalności, czyli tak zwany start-up. Czy tylko firmy ze zdolnością kredytową i dobrą historią kredytową mogą uzyskać finansowanie? Odpowiem wprost. Każda firma, która realizuje kontrakt, może uzyskać takie finansowanie. Tak więc nie jest ważne, czy jej historia kredytowa była pozytywna czy negatywna, czy też posiada obecnie zdolność kredytową czy stratę. Najważniejsze to jest kontrakt, który będzie realizowany, czy też przetarg i dla kogo on będzie realizowany. W takiej sytuacji podchodzimy do danej firmy indywidualnie, to znaczy sprawdzamy jej możliwości, ile jest na rynku, czy to jest jej pierwszy kontrakt, czy już realizowała tego typu przedsięwzięcia, jakie jest jej doświadczenie. Dlatego też zdolność nie jest aż tak istotna. Jakie zabezpieczenie? Głównym zabezpieczeniem jest cesja z kontraktu. I tu bardzo ważne, ponieważ w niektórych realizowanych umowach przez firmy jest zakaz cesji, ale to również nie stanowi problemu, ponieważ można zastosować innego rodzaju zabezpieczenie. Lub jeżeli kondycja firmy jest bardzo dobra, również może być to finansowanie całkowicie bez cesji, jak i również bez jakichkolwiek zabezpieczeń. Kwota od 100 do 10 milionów. Oczywiście może być to wyższa kwota niż 10 milionów, jednakże tutaj podejście jest indywidualne, uzależnione od realizowanego kontraktu, jak i również sytuacji ekonomiczno-finansowej danej firmy. Sposób spłaty. Sposób spłaty jest szeroki, to znaczy Można spłacać to finansowanie na samym końcu, po zakończeniu realizacji. Można spłacać to finansowanie również miesięcznie, kwartalnie lub też w transzach, kiedy rozliczamy się lub są faktury zaliczkowe z danego kontraktu. Jeżeli chodzi o kwestię spłaty, ona jest dopasowywana przede wszystkim do realizowanego kontraktu. Tak więc, jeżeli kontrakt mówi nam o tym, że płatność będzie cząstkowa, to już cząstkowo można schodzić z zaangażowania. Tak samo uruchomione środki nie muszą być od razu uruchamiane w całości, jeżeli mówimy o kwotach dużych, tylko mogą być też częściowo na dane prace. Tak więc pierwsza transza, druga transza. W każdym przypadku finansowania na pewno spłacane są odsetki co miesiąc od kwoty, która jest uruchomiona. Jeżeli chodzi o wygrane kontrakty czy też przetargi, tutaj finansowanie, jak i dostosowanie odpowiedniego produktu jest indywidualne, uzależnione od danej firmy, od potrzeb, od realizowanego kontraktu i przede wszystkim od terminów tego kontraktu. Jeżeli planują Państwo realizację kontraktu, czy też planują Państwo przystąpienie do przetargu, zapraszam Państwa do kontaktu ze mną, aby poznać swoje możliwości finansowe, jak również skalkulować cenę takiego przetargu do ceny danego produktu. Zapraszam Państwa do subskrypcji kanału, jak i również naciśnięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco z takimi materiałami jak ten. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, poleć nas swojemu znajomemu. Dziękuję.